No. Andrzej, Asiu, ponoć wszyscy wiedzą, że pierwsze cięcie tego tortu i pierwszy kawałek tego tortu weselnego powinniście ukroić i wykroić wspólnie. Ale Asia, nie wiem, czy wiecie, że ten kawałek, który ukroicie, świadczy o waszej nocy poślubnej. A, tego nie wiedzieliście. A więc uwaga, o co chodzi? Otóż, <laughs> jeżeli ten kawałeczek tortu, który wspólnie ukroicie i bez pomocy paluszków, tylko i wyłącznie tymi narzędziami, które tam macie, postawicie na talerzyku, to znaczy, że w noc poślubną co będą robić? Spać, no właśnie. A jak wam ten kawałeczek na bok klapnie, to będziecie odpoczywać. No więc wszyscy patrzymy, obserwujemy, w waszych rękach noc poślubna.